Czy jeśli po załadunku nie mam możliwości zabezpieczenia ładunku w prawidłowy sposób, to czy w razie kontroli będę tylko ja odpowiedzialny, czy też magazyn, który tak to załadował?
To będzie indywidualna kwestia ocenna inspektora, który przeprowadzi kontrolę tego pojazdu. Kierowca nie powinien wyjechać, mając źle zamocowany ładunek. On się może przesunąć, może pojazd tracić stabilność, nastąpi przesunięcie środka ciężkości w tymże pojeździe, ładunek w końcu może się uwolnić na zakręcie i wydostać na zewnątrz. To są sytuacje bardzo niebezpieczne. Załadowca, kwestia jego odpowiedzialności będzie też uzależniona od wielu warunków. Czy on miał tylko załadować, a kierowca był odpowiedzialny za zamocowanie, czy też miał to zrobić załadowca. Ja mam świadomość tego, jak to wygląda w transporcie, że często podejmowanie ładunków ze spedycji powoduje, że brakuje nam zabezpieczenia tego ładunku. Ktoś ma, powiedzmy, sztance rozporowe, ktoś ma kliny, ktoś inny ma pasy, ktoś inny ma jeszcze podkładki antypoślizgowe i tak dalej, ale nigdy nie wiadomo, jaki towar z tej spedycji. Komfort mają ci, którzy mają stałe przewozy, wiedzą, co będą wozić, na jakich trasach i tak dalej. Natomiast takie przypadkowe zabieranie towaru ze spedycji może rzeczywiście skutkować tym, że nie będziemy mieli właściwych narzędzi do zabezpieczenia. Ale nie powinniśmy wtedy wyjechać na drogę, bo to zagrożenie bezpieczeństwa w ruchu drogowym będzie naprawdę istotne. Podsumowując moją wypowiedź, chcę Wam powiedzieć, że gdybyśmy dzisiaj <clears throat> zapytali głównego inspektora transportu drogowego, ile wszczęć było postępowań z przeprowadzonych kontroli drogowych i ile wszczęć było dla załadowców, to strasznie marnie to wypadnie. A ten załącznik, który sankcjonuje załadowców, dla mnie osobiście jest niekonstytucyjny. Dlaczego? Dlatego, że dotyka tylko i wyłącznie załadowców na terytorium naszego kraju. Jeżeli ktoś załadował poza terytorium naszego kraju, Inspekcja Transportu nie będzie go gnębiła, nie będzie z nim podejmowała korespondencji po to, żeby go ukarać. Stąd ta niekonstytucyjność się bierze. Ale tak to wygląda. Naprawdę tych wszczęć jest niewiele. Może się zdarzyć, że będzie wszczęcie na tego załadowcę czy tam magazyniera, ale to są naprawdę sporadyczne rzeczy.